Marta Sawicka, pracuję dla firmy DANONE i jestem kierownikiem zespołu jakości do spraw rynkowych. Idea przeciwdziałania marnowaniu żywności jest bardzo ważna dla całej grupy DANONE. Długo szukaliśmy możliwości, żeby się zaangażować i trafiliśmy na firmę Too Good To Go, a przede wszystkim trafiliśmy na świetnego partnera, czyli firmę Gastromall, z którą mogliśmy po prostu przejść do działania. Największą korzyścią jest satysfakcja z ratowania jedzenia. Too Good To Go jest elastyczne, jest profesjonalne i zawsze znajdzie sposób, żeby rozwiązać problem, który się ma.
Too Good To Go oraz DANONE doceniły nas, Gastromall Group, jako dużą rozpoznawalną sieć. Kilka telekonferencji, kilka spotkań i oto wystawialiśmy pierwsze paczki. Pakowaniem paczek zajmują się nasi pracownicy, to oni odpowiadają za skomponowanie i wydanie paczki gościom. Razem uratowaliśmy już prawie 10 tysięcy paczek.